Witaj, z tej strony Cyprian Graczyk, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu. Dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę na parę rzeczy, które jest widoczne w horoskopie Viktora Frankla. Więc ostatnio czytałem taką książkę Viktora Frankla, Człowiek w poszukiwaniu sensu. Bardzo możliwe, że o niej słyszeliście, w której opisywana jest rzeczywistość w obozie koncentracyjnym, którą Viktor Frankl doświadczył. Książka zawiera też wprowadzenie do logoterapii, czyli rodzaju terapii, którą Viktor Frankl sam opracował i która najbardziej skupia się na tym, aby odbudować poczucie sensu w drugim człowieku. Więc ja spojrzałem na horoskop Viktora Frankla i co ciekawe, sporo rzeczy, które opisuje, jest tam widocznych. Jedną na przykład z takich, oczywiście to, czy trafił do obozu koncentracyjnego, czy nie, nie zobaczymy tego w horoskopie urodzeniowym. To, że są tam pewnego rodzaju ewidentnie traumatyczne, dosyć ciężkie, trudne doświadczenia, to jest widoczne w jego horoskopie, ale można mieć dużo gorszy horoskop z dużo bardziej trudnymi położeniami i wcale nie mieć aż tak drastycznych doświadczeń. Więc to nie jest tak do końca zapisane, ale mimo wszystko jego doświadczenie w obozie koncentracyjnym jest też innym doświadczeniem niż wszystkich innych więźniów. Jest na swój sposób wyjątkowy, jest jego własną indywidualną drogą. Sporo jest rzeczy w horoskopie Wiktora, na które można zwrócić uwagę, ale ja zwrócę na kilka takich po prostu przypadkowych rzeczy, które są widoczne. Wiktor ma bardzo ścisłą opozycję. Wiktor ma bardzo ścisłą opozycję Księżyca do Plutona. Księżyc znajduje się w znaku Strzelca, w domu trzecim i Pluton znajduje się w domu dziewiątym w znaku Bliźniąt. I to jest bardzo ścisła opozycja. Teraz o czym mówi Księżyc w horoskopie? Księżyc mówi o potrzebach bezpieczeństwa. O tym, co powoduje, że czujemy się bezpiecznie. Jaki jest nasz sposób regeneracji poczucia bezpieczeństwa. Pluton oczywiście mówi o wszystkim, co nie jest bezpieczne. Pluton w bardzo ścisłej opozycji do Księżyca oznacza, że dany człowiek wyrósł w przekonaniu, że nie ma czegoś takiego jak bezpieczne miejsce i bezpieczny świat. Poza tym jest to ciągłe przeciąganie liny. Albo ja w pełni kontroluję swój świat i jestem w pełnej mocy i ja wiem, na czym wszystko polega i ja pociągam za wszystkie sznurki, to wtedy jestem dopiero bezpieczny, tak? O tym mówi Księżyc w opozycji do Plutona, bo w drugim momencie, kiedy ja tracę to poczucie władzy i kontroli, to ja nie czuję się bezpieczny, to ja czuję się zlękniony, to ja się boję.
I dlatego mamy tendencję do takiej zaborczości, kompulsywności, nadmiernego kontrolowania, tłumienia złości i agresji. To wszystko jest związane z opozycją Księżyc-Pluton, ale z drugiej strony też Księżyc to nasz filtr czucia, to nasza umiejętność czucia siebie, ale też innych ludzi. Opozycja Księżyc z Plutonem daje niesamowity talent psychologiczny i wyczuwania nastrojów i emocji innych ludzi. Ale daje też bardzo dużo lekcji z tym, żeby poddać swoje potrzeby bezpieczeństwa i swoje pragnienia i swoje bardzo intensywne zachcianki i po prostu zaufać sile wyższej, bo Pluton nas tego uczy. Poddaj się i zaufaj. To wszystko w kontekście doświadczeń Viktora Frankla jest dosyć ciekawe, bo po pierwsze księżyc w Strzelcu wskazuje na to, że dana osoba szuka bezpieczeństwa w optymistycznym scenariuszu, czasami w swojej własnej wyobraźni. I to, co Wiktor pisał, to jest właśnie to, że bardzo często życie ratował mu jego optymizm. On, będąc w obozie koncentracyjnym, mimo wszystko dosyć często zachował optymizm. Dosyć często wędrował wyobraźnią i myślami do jakichś pozytywnych rzeczy i historii, które znał z przeszłości albo które wyobrażał sobie, że nadejdą w przyszłości. Nie tracił optymizmu. Starał się go cały czas zachować i mówił o tym, że ci, którzy tracą optymizm, szybko się poddają i po tym, jak się poddają, też tracili życie w tym obozie koncentracyjnym. Więc jedną z takich kluczowych cech, która czasami mu służyła, ale nie zawsze ten optymizm mu służył. Za pierwszym razem, jak trafił do obozu, to cały czas wypierał tą rzeczywistość, która go otacza. I to też byłoby typowe zachowanie dla osoby z księżycem w Strzelcu, która nie chce patrzeć na negatywności, która troszeczkę właśnie stara się oszukiwać samą siebie, zamiast zmierzyć się z brutalnością rzeczywistości, w której jest. Tutaj mamy też ten księżyc w domu trzecim, związany z pisaniem, tworzeniem tekstów i silnym pobudzeniem umysłowym. Więc księżyc w domu trzecim w Strzelcu, bardzo mocne uciekanie, szukanie bezpieczeństwa w swoim własnym umyśle, w swoim własnym pisaniu, ale także w wizji, że stworzy swoją własną czy terapię, czy on miał swoje własne zapiski, chciał je wykorzystać w przyszłości, potem jak wyjdzie z więzienia, swoje własne zapiski, żeby wprowadzić coś nowego do świata. No i oczywiście logoterapia, czyli uczenie, czyli terapia polegająca na tym, żeby budować sens rzeczywistości, żeby nadawać sens życia drugiemu człowiekowi, pomóc mu znaleźć ten sens życia. Więc to jest strzelec oczywiście, sens życia. Nasze unikatowe miejsce we wszechświecie to jest strzelec, to jest Jowisz.
Więc tutaj oczywiście mamy ten księżyc właśnie w Strzelcu. No i oczywiście doświadczenie obozu koncentracyjnego, księżyc w opozycji do Plutona, bezsilność i niemoc i ciągłe poddawanie się sile wyższej. I to jest to, co mu wielokrotnie dało życie. To był cud, że on przeżył. Tam było tyle historii, tyle momentów, w których mógł stracić życie, pójść, usiąść w niewłaściwym wagonie, pójść do niewłaściwego miejsca, być przypisanym do niewłaściwego miejsca pracy i tak dalej. Tam było dużo takich sytuacji, w których mógł utracić życie. Jednak do tego nie doszło i to było cały czas uczenie się, poddawanie życia moment do momentu. Księżyc, opozycja Pluton, bardzo takie typowe doświadczenie. Oprócz tego mamy też Słońce w kwadraturze do Urana w jego horoskopie. Słońce jest położone w domu siódmym, w znaku Barana i Słońce jest też w koniunkcji z Lilith. No, Słońce to nasze autentyczne ja, to to, kim jesteśmy, z czego jesteśmy też najbardziej znani, to nasza dusza i tą koniunkcja Lilith od razu pokazuje, że jest to doświadczenie ciemności w tym życiu. Ciemności i trudności i ponieważ to jest dom siódmy, związki i relacje, Uran w domu czwartym w kwadraturze, no w przypadku to zawsze oznacza jakieś takie gwałtowne rozstanie na przykład, tak, z bliskimi ludźmi, bo mamy do czynienia z domem czwartym i siódmym, czyli domem związków i relacji i małżeństwa oraz domem czwartym, czyli rodziną. I opozycja Urana ze Słońcem. Uran reprezentuje nagłe rozstania, nieprzewidywalne rozstania, rozwody, porzucenie i tego typu kwestie. No w jego przypadku to było po prostu utrata obojga rodziców i utrata żony, w zasadzie śmierć ich wszystkich. Taką ciekawostką jest, że Viktor Frankl trafił do obozu koncentracyjnego pomimo iż miał wcześniej możliwość wyjazdu do Stanów Zjednoczonych, ponieważ uzyskał wizę. Ale jednego dnia po ataku na synagogę, czy jakiegoś wybuchu, który miał miejsce w synagodze, tych pierwszych już ataków, które miały miejsce przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej na społeczność żydowską w Austrii, jego ojciec przyniósł kawałek tablicy z tej synagogi. Akurat ten kawałek zawierał czwórkę reprezentujący czwarte przykazanie czci ojca swego i matkę swoją. I to z tego względu Wiktor zdecydował się, że nie zostawi swoich własnych rodziców. No, oni i tak stracili życie. Wiktor mógł wybrać coś innego, Ale poszedł za tą synchronicznością, za tą magią, uwierzył w ten symbol, w ten przekaz, który ta czwórka reprezentowała i nie zostawił swoich własnych rodziców, został wobec nich lojalny. Lojalność jest bardzo typowa dla ludzi z Wenus w byku. To jest często ich nadrzędna wartość tak naprawdę. Pozostać lojalnym wobec ludzi, których do siebie przyzwyczailiśmy, wobec ludzi, których dłużej znamy, których w sobie rozkochaliśmy i tak dalej, wobec rodziców, ale także pozostanie lojalnym wobec swoich własnych wartości. To jest bardzo typowa lekcja ludzi z Wenus w znaku byka. W horoskopie Viktora Frankla widzimy też na przykład Chirona w znaku wodnika. No to oczywiście w jego przypadku to jest dosyć taka oczywista rzecz, w jaki sposób ona być może odegrała rolę u niego. Rana Chirona w wodniku reprezentuje bycie nierównym członkiem społeczeństwa, czucie się nierównym członkiem społeczności, społeczeństwa, bycie niedopasowanym, bycie zdegradowanym społecznie na przykład w skrajnych wypadkach. Oczywiście dużo ludzi będzie mieć Chirona w wodniku i nie doświadczy obozu koncentracyjnego, ale jest to podobnego rodzaju często trauma, poczucie niedopasowania społecznego, poczucie bycia gorszym, osobą gorszą, gorszej kategorii w społeczeństwie czy w grupie społecznej i tak dalej. W jego przypadku tak to właśnie wyglądało. To był Chiron w znaku wodnika. Ten Chiron został w dużej mierze przepracowany przez swojego władcę, czyli Saturna w wodniku, ale ten Chiron także tworzył kwadraturę do znaku, do Jowisza, który reprezentuje, tak jak już mówiłem wcześniej, wyższy sens i głębsze znaczenie. I takim zadaniem Viktora Frankla było wykreowanie Chiron w domu piątym, czyli wykorzystanie swojej rany i swojego cierpienia Chiron poprzez dom piąty, poprzez kreatywność i stworzenie czegoś nowego, wodnik innowacyjnego, zmieniającego społeczeństwo, powiązanego z odnajdywaniem sensu i budowaniem sensu, czyli Jowisz. Mamy tutaj właśnie logoterapię, czyli nadawanie sensu, nadawanie głębszego znaczenia życiu ludzi, po to, aby nie czuli się niedopasowani, samotni i odizolowani społecznie, tylko znaleźli sobie poczucie przynależności poprzez głębszy sens i głębsze znaczenie w życiu. To są takie też rzeczy, które gdzieś tam w jego horoskopie są widoczne. Oczywiście tych rzeczy, takich drobnych niuansów możemy wychwycić całe mnóstwo, czytając właśnie książkę Człowiek w poszukiwaniu sensu i znając jednocześnie horoskop Viktora Frankla. Oczywiście Viktor Frankl ma też w swoim horoskopie Marsa w Skorpionie.
który odgrywa bardzo ważną rolę w jego horoskopie, ponieważ rządzi Słońcem i Merkurym w Baranie. Mars w Skorpionie oczywiście jest związany z umiejętnością przetrwania w nawet najcięższych warunkach, zwłaszcza że mamy też Księżyca w opozycji do Plutona, także Wiktor został stworzony do tego, żeby naprawdę przetrwać i wytrwać bardzo dużo. Mamy Barana, czyli takiego wojownika walecznego, heroicznego, który sobie z wieloma rzeczami poradzi. Mamy Księżyc w opozycji do Plutona, czyli znowu determinacja, mocna energia, umiejętność poddania się, ale w Strzelcu, czyli dużo wiary. Strzelec, dużo optymizmu i wiary. Mamy Marsa w Skorpionie, który wygra ze wszystkim i który ma doskonały zmysł psychologiczny i to też było dosyć ciekawe, żeby zobaczyć, że dzięki temu, że pomagał terapeutyzować na przykład jednego ze swoich kapo, który opowiadał mu o swoich problemach z żoną, to był traktowany na przykład w lepszy sposób. To jest ten typowy zabieg Marsa w Skorpionie, czyli wykorzystuje swój zmysł psychologiczny, umiejętność przetrwania dzięki psychologii, dzięki wyczuwaniu nastrojów, dzięki wyczuwaniu emocji i prowadził coś w rodzaju terapii dla swojego kapo, tak, dla swojego przełożonego w obozie koncentracyjnym, dzięki czemu tamten go traktował w taki troszeczkę lepszy sposób. To też dosyć ciekawe, zwłaszcza że ten Mars rządzi domem siódmym, czyli właśnie relacjami i związkami. Ascendent Wiktora jest w znaku wagi, a więc wyczuwanie nastrojów społecznych, relacji społecznych i tak dalej, to też jest jego duży atut, jego duża zdolność oraz duża liczba planet w domu siódmym, czyli generalnie człowiek, który jest mocno skoncentrowany na rozumieniu innych ludzi. Tak? Dom siódmy to jest typowy dom terapii, rozpoznania drugiego człowieka, widzenia wartości w drugim człowieku, relacji, budowania relacji, tworzenia relacji i związków. Więc to jakby mam wrażenie jest też zapisane w horoskopie Viktora Frankla. Więc to takie kilka ciekawostek, które są widoczne w jego horoskopie. Jestem ciekaw, co ty jeszcze tam zobaczyłeś czy zobaczyłaś. Podziel się komentarzem. Dzięki wielkie za uwagę.